Hej, witam was serdecznie na moim kanale w kolejnym odcinku. Dzisiaj ze mną Lena.
Hejka wszystkim.
I moi drodzy, jak widzicie, mam piękny makijaż, bo u Leny był film ze mną, który... W sensie, ona robiła mi make-up, więc jeżeli jesteście ciekawi, jak to powstało, to zobaczcie sobie u Leny, pewnie już jest, bo ja dodaję trochę później, tak mi się wydaje. I będziemy dekorować torty na ślepo. Ze względu, iż nagrywałem tylko raz taki film i nagrywałem go z Filipem i to było bardzo dawno temu, to teraz stwierdziłem, że ponowię tą serię właśnie z Leną i zrobimy świąteczne torty. I ten film nie będzie wcale taki łatwy, jak sobie myślisz. Więc tak, ogólnie mamy tutaj takie opaseczki i zaczynamy od tego, że najpierw sobie to wypakujemy. Myślę, że z otwartymi oczami. Zrobimy krem, wylosujemy z zamkniętymi oczami, jaki kolor będzie miał nasz krem. Nałożymy to już z zamkniętymi oczami, ale wymieszamy jeszcze z otwartymi. Jeżeli pomysł wam się podoba, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i pamiętajcie, że filmy świąteczne są we wtorki, czwartki, soboty o 19:00. Dobra, rozpakujmy to. Wyjmuję 3 warstwy ciasta. To teraz, Lena, zamknij oczy. I jako pierwsza będziesz mogła sobie wylosować barwnik, jaki chcesz dać do kremu. To w międzyczasie naprawdę zapraszam was do sklepu, ponieważ tam jest kolekcja świąteczna. Są bardzo ładne rzeczy, są bardzo limitowane, więc wbijajcie. No to teraz losuj barwniki z zamkniętymi oczami.
I co mam zrobić?
Znaczy nie patrz na razie.
No ale ja nawet nie widzę, wszystkie są białe, o co chodzi?
No nie, no mają napisane kolory, więc nie patrz. Przeczytaj sobie, jaki masz kolor.
Zieleń miętowa.
Ej, to wpasowałaś się.
Będzie mi fitowało opaską.
To tak. Dobra, to teraz ja losuję. Chcę czerwony. Zielony pistacjowy. Nasze torty będą zielone. Zielone.
Ja bym zamienił.
Jak to?
Żebyście nie mieli zielonych obu. No.
No dobra, dobrze, to losuję drugi raz. Brąz czekoladowy. Chciałem czerwony, no ale dobra. Nie wiem, czy to jest sens przekładać warstwy, bo tego kremu jest tak mało. To może tylko na górę. Tak, zróbmy tak. Okej, to tak, miseczka. Okej, to dodaję barwnika. Jakby co, te barwniki są całkiem mocne, więc możesz mało sobie dodać. Czy to jest brązowy? Nie wydaje mi się. Ja dodam chyba jeszcze trochę tego barwnika.
Jaki to jest miętowy? To jest taki trawnikowy.
<laughs> Ale poczekaj, bo on jeszcze może się zmienić, bo one... O! Ale przynajmniej jest brązowy, zobacz. Nie no, ja ogólnie chyba przesadziłem, ale kolor przynajmniej mam taki, jaki powinien być od początku.
Jeśli ktoś widzi tutaj ten miętowy, to super.
Bardziej masz taki właśnie pistacjowy, bym powiedział. Chociaż nie, pistacjowy jest jaśniutki. O, czekaj, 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 czekaj. Mamy dekorować już zamkniętymi, tak. Co jest nie tak, Mati?
Powie mi ktoś, gdzie jest to ciasto?
<laughs> O Boże, dobra, to będzie trudniejsze niż myślałem, ale jazda z tym. Mój krem jest gęsty strasznie.
Powiecie mi, czy ja smaruję jeszcze ciasto? To jest ciasto, prawda?
Tak.
<laughs> Brawo.
Okej, bo tak dziwnie, ale rozsmarowałam to.
Nie powiem.
Lena, co robisz?
Miska. Namierzam rzeczy.
Okej. <laughs> Ej, czy jak boki rozsmaruję... Tak? Dam radę, tak? O. Ja chcę boki rozsmarować, ale nie za bardzo wiem jak.
Czekajcie, to się... Kurczę.
Ja no ja potrzebuję ręcznika papierowego, bo zaraz wszystko uwalę, nawet to, co Lena będzie chciała wykorzystać. Czy nałożyłaś już krem?
O, fu!
Co?
Ten barwnik jest słony.
Okej. Dobra, cacy, ja mam krem rozłożony, więc teraz czekam, aż Lena skończy nakładać krem, to wtedy będziemy mogli przejść do dekorowania.
No czekaj, muszę się napić herbatki.
Czy ty już coś zrobiłaś? Czy dalej jeszcze nie nałożyłaś tej trzeciej warstwy?
Włożyła rękę w krem.
O Boże, Lena. <laughs>
Nakładam to na ciasto, prawda?
No.
Nie ma podopytywania.
No kurde, przestań, no ale nie chcę wam nałożyć tego na stół, bo będziecie mieli zieloną plamę.
<laughs> To uwaga, teraz jest taki challenge. Masz już ten krem?
Mam.
To teraz tak, wykładasz rękę przed siebie, dosłownie przed siebie, prawą.
No.
I kładziesz ją na dół na stół i bierzesz to, co złapałaś. I tym dekorujesz. Ja mam chyba pierniki, bo to jest ciężkie.
Ja mam jakieś cukierki.
To ja mam pierniki. Jak ja mam je otworzyć?
No fu, jak można pogryźć ciasto z cukierkami?
Gdzie ono się otwiera? Czy tam jest jakieś otwarcie? Halo, czy ktoś powie, czy to się jakoś otwiera? Szukam dookoła i nie mogę znaleźć. Powinno być takie otwarcie gdzieś. A!
<laughs>
Au! Chyba sobie złamałem rękę.
O Boże.
<laughs> Okej.
Chyba już to ozdobiłam.
O, pierniki.
Ej, ozdobiłam to? No super.
Czy mi wpadł piernik do czego? Udekorowałaś już nim? Czekaj, bo ja nie wiem jak...
No to są jakieś kulki marcepanowe, co ja mogę kulki tylko na to wysypać, no.
O, to jest serce, to ja chcę je na środek. Ja kładę serce sobie na środek. To teraz zróbmy to samo, tylko że lewą ręką. Przed siebie i na dół.
Co?
Okej, nie mam nic. A nie mam. O nie, ja wiem, co to jest. To jest taka jakby moneta chyba, nie?
No mam to samo, no kurde. Mogę to odłożyć?
Jak to? Tak, możesz. Czy ja to dobrze robię? Ej, ale to nie ma sensu. Bo ja mam jedną dużą część i jedną... Tą poprzednią też miałem dużą, bo to był piernik. Mogę to połamać jakoś, pokruszę sobie, o. O właśnie, pokruszę i rozłożę kawałki czekolady.
Dobra, już.
<laughs> Dekorowałaś już? Czekaj, bo ja rzucam kawałki czekolady.
Tak, no bo to jest czekoladowy święty Mikołaj, co mam z nim zrobić?
Ups, chyba nie trafiłem. No nie, zgubiłem moje ciasto. Gdzie ono jest? O, tu jest. To teraz potrzebuję, Filip, żebyś nam dał po dwie rzeczy, żebyśmy mogli sobie wylosować. O, weź dwie, jedną i drugą rzecz w inną rękę i powiedz Lenie, z której ręki ma wybrać. O.
Ze wszystkiego mogę wybierać, co tu jest.
Tak.
Dobra, no to mam. Prawa czy lewa?
Ja?
Ty.
O, prawa.
To proszę.
Czekaj.
I teraz mi to samo musisz zrobić.
Dobra.
No drugi?
<laughs> Co masz?
No Mikołaja drugi raz.
Jezu, to wbij go tak w ciasto.
No ale już wbijałam
Dominik, prawa czy lewa?
<laughs> O.
jednego.
Co?
Prawa czy lewa?
A którą wziąłeś, Lena?
Prawą.
To ja lewą. Co to jest?
No, tego to już nie umiem otworzyć.
Mam jakąś paczkę. O nie, spadło mi. <laughs> Czy to mi spadło na ciasto? O, znalazłem to.
Ej, dobra, mam go złamać, czy co mam mu zrobić?
A co ja mam z tym zrobić? Tu.
No. Czy mi to spada z głowy?
Ja nie wiem, co to jest.
A, spada mi. Chwila.
To jest pianka. Ja porozkładałem ładnie, równomiernie. <laughs> Mam nadzieję, że równomiernie. Dobra, to kolejna rzecz. To bierzesz cokolwiek pierwszego dotkniesz na stole tam.
No.
Mam posypkę.
O, jakieś pianki, fajnie.
O, ja wiem, co to za posypki. To są śnieżynki. Starczy. Już? <laughs>
Chyba upadł. Chwila. Dobra.
No to kolejną rzecz, którą pierwszą złapiesz, to bierzesz. O, o. To jakieś draże. Ale mają otwarcie ci.
O, mam polewę.
<gasps> O nie, one są... O, o. One nawet nie były w tej żadnej tej.
Stołem.
Dobra. Super.
Teraz na tort.
Jak nie słyszę odbijającego się, to mam wrażenie, że jest na torcie.
To nie jest?
O, o. Dobra. Starczy. Mam wrażenie, że mój tort jest piękny. Okej, to już położyłaś te?
No czekaj, polewę wyciskam. Ej, no to nie leci, nie wycisnę tego, jakoś rękę mam za słabą. Lipne macie te polewy. No muszę coś innego.
No to losuj. To ja sobie już coś wezmę, bo tak...
No znowu to samo.
Poczekaj, bo ja mam polewę, tu czuję. Weź Filip, przemieszaj te rzeczy, bo ja czuję, że mam tu polewę i nie chcę już. Są jakieś pianki znowu. Czy one mają inny kształt chociaż? Nie? To jest to samo?
Ej, dobra, to jeszcze coś mam więcej?
Dobra, dobra.
No dobra.
Mam pomysł, położę na piernika.
Czy to jest lizak z Mikołajem? O, to jest lizak z Mikołajem.
To nie jest mój piernik.
Coś jeszcze wziąć?
No to czekaj, to losujemy kolejne, no. O, mam. O nie, to barwniki. O nie, to nie.
A nie, to jest papier.
No nie! Mam znowu tą monetę. Chcesz ją?
Co to jest to takie w pudełku?
Chcesz ją? Zamieńmy się tym, co wylosowaliśmy.
Jaką monetę?
O!
No dobra.
To się wymieniamy. Co ja dostałem?
<laughs> No nie wiem.
To są jakieś posypki? O nie! <laughs> O nie! To ja nie chcę ich w cieście. O, mam coś. Nie, to polewa.
No otwórz się!
Nie chcę jej.
Co ja teraz?
Gdzie?
Nie.
A zostało na cieście?
Chyba tak.
Okej. To znowu losujemy. Weź nam coś podaj znowu z ręki, będzie łatwiej. Jak mój tort...
Lewa czy prawa?
Kto?
Lewa.
To daj mi prawą.
Lewa.
O, jak ona wzięła lewą, to mi daj to, co miałeś w prawej. <gasps> Wiem, co mam! Lizaki, one są różowe.
Dostałam pudło.
Ale super, mam różowe lizaki. Wbiłem. Chcę jeszcze. Dobra, skończyłem.
A ja złamałam.
Czy jeszcze coś mamy, czy już kończymy?
Czekaj, ja jeszcze chcę lizaka wyłożyć, tylko że on jest taki...
Ale nie było żadnych posypek. Ja miałem jedną, a ty nie miałeś wcale.
No to mi jakąś podaj.
To Filip, daj nam posypki. O nie, to są te zamykane.
No jakiej innej? Nie ma innej.
To ja nie wiem, który kolor chcę, zrobię tak.
No.
Albo czekaj, otworzę sobie...
Wszystkie otwórz czekaj.
Nasyplenie na rękę.
O! To czekaj, to jeden, żeby się nie rozsypały. Ten na przykład.
No.
To ja sobie go też wezmę.
Dzięki. A co to?
Kończyłem. Mój tort jest gotowy! Powiedz mi, kiedy odsłaniamy oczy, to na 3-4 to zrobimy.
Dobra.
Tak?
3, 4.
<laughs> Jaki ładny!
Ale patrzcie, ej, no serio.
Ej, twoje wygląda jak jakieś arcydzieło.
No patrz, to wygląda, jakby to tak miało być.
Dobra, to zostawmy to, ja zaraz pokażę wam ze zbliżenia, tylko trochę ogarniemy i pokażemy wam, jak wyglądają torty z bliska.
No ale...
Także moi drodzy, jeżeli chodzi o nasze torty, to tyle na dzisiaj. Lena, chcesz spróbować swojego? Bo ja swojego nie chcę.
To znaczy trochę ciężko, nie powiem, tak go pokroić i w ogóle to takie może być problematyczne.
<laughs> Tak, to zostańmy przy tym, co jest. Ale ogólnie torty nie wyszły wcale tak źle, w sensie mój wygląda okropnie, ale twój wygląda całkiem okej.
No, ja myślałam, że jest strasznie, myślałam, że ja układam jakąś wieżę na tym, a to takie...
Nie no, to wygląda całkiem okej, naprawdę.
No.
A zostawcie koniecznie znać w komentarzu, czyj tort wam się bardziej podobał i na który byście zagłosowali, jeżeli byśmy mieli wybrać lepszy i gorszy. Zostawcie koniecznie łapkę w górę, wpadajcie do Leny, ponieważ tam jest też film ze mną.
Dokładnie.
I widzimy się w kolejnym świątecznym odcinku. Do zobaczenia. Pa, pa.
Pa, pa!